Agnieszka Sienkiewicz jest od 9 lat w szczęśliwym związku z Mikołajem Gauerem. Para doczekała się dwóch córek. W przeszłości aktorka uwikłała się w niebezpieczny romans. Agnieszka Sienkiewicz od 9 lat tworzy związek z Mikołajem Gauerem, doczekała się z nim dwóch córek. W przeszłości była jednak związana z aktorem Maciejem Marczewskim, co wywołało spore kontrowersje. W tamtym czasie Maciej był żonaty i miał trójkę dzieci, a Agnieszka była oskarżana o rozbicie małżeństwa Macieja. Wyznania Agnieszki o relacji z Maciejem Marczewskim. Kilka lat po rozstaniu z Marczewskim, Agnieszka Sienkiewicz zdecydowała się opowiedzieć o swoim życiu z Maciejem w programie Krzysztofa Ibisza Demakijaż. Zdradziła, że kochała dzieci Macieja i traktowała je jak własną rodzinę. Podkreśliła, że związek z mężczyzną mającym dzieci był świadomą i odpowiedzialną decyzją, która przyniosła jej wiele szczęścia. Agnieszka i Maciej poznali się w 2009 roku i zakochali w sobie. Żona Macieja, Aleksandra Marczewska, obwiniała Agnieszkę o rozpad swojego małżeństwa, a gdy Maciej przeprowadził się do niej, złożyła pozew rozwodowy. Maciej nie chciał zgodzić się na rozwód z orzeczeniem o jego winie, w związku z czym pozostawał żonaty, będąc jednocześnie w związku z Agnieszką. W listopadzie 2011 roku, podczas gali Złotych Kaczek, ogłosili oficjalnie, że są parą. Agnieszka raz tylko odniosła się do oskarżeń o rozbicie małżeństwa Macieja. Zaprzeczyła zarzutom Aleksandry Marczewskiej, twierdząc, że nie odebrała nikomu małżonka. Miłość z Marczewskim nie przetrwała próby czasu, związek Agnieszki i Macieja nie przetrwał. W 2014 roku wyszło na jaw, że sąd zasądził alimenty na rzecz dzieci Macieja, co znacznie przewyższało jego możliwości finansowe. Problemy finansowe oraz brak rozwodu spowodowały, że Agnieszka zaczęła coraz bardziej angażować się w inne projekty, jak NAPE.
Taniec z gwiazdami, a ich relacja zeszła na drugi plan. Kiedy odbierała kryształową kulę, była już singielką. Po rozstaniu Agnieszka ułożyła sobie życie z Mikołajem Gauerem. Uważa, że przyjaźń, szacunek i miłość są kluczowymi elementami udanego związku. Podkreśla, że na każdy związek trzeba pracować i umiejętnie pokonywać trudności. Jest szczęśliwa u boku Mikołaja i cieszy się rodzinnym życiem.